Cześć. Długo zastanawiałem się, czy robić film na temat nadajnika radiowego FM, a to dlatego, że budowanie i użytkowanie tego typu urządzeń jest w Polsce zabronione, o czym troszeczkę więcej za chwilę. Natomiast opowiadanie o nadajniku FM bez jego wykonania to tak trochę jak lekcja fizyki czy chemii bez doświadczeń, dlatego zapraszam na film. Tak jak wspomniałem przed chwileczką, budowa i użytkowanie później nadajników wszelakiego rodzaju jest w Polsce zabroniona, przynajmniej mówię tutaj o częstotliwościach radiowych, nie dotyczy to krótkofalowców i ich pasm, oni akurat z tego są zwolnieni. Natomiast mogą tu się za chwileczkę pojawić głosy, że na przykład takie układy czy prostsze mogą być używane, jeżeli mają moc mniejszą niż ileś tam EIRP, nie pamiętam teraz dokładnie ile. No i owszem, tak, ale dotyczy to tylko urządzeń fabrycznych homologowanych. Nie ma możliwości zbudowania urządzenia radiowego, a później jego użytkowania, a domyślam się, że nikt z Was nie będzie chciał budować, a później dawać takiego urządzenia do homologacji. Ten układ powstaje tylko po to, żeby pokazać Wam, że takie coś można zrobić, w jaki sposób taki nadajnik działa. Ja nie będę używać anteny, będę używać tylko sztucznego obciążenia po to właśnie, żeby przypadkiem, nie daj Panie, komuś nie zakłócić sygnału radiowego, a poza tym częstotliwość, którą dobiorę, będzie taka, że u mnie po prostu w tej częstotliwości żadna stacja nie nadaje, także nikomu, gdyby coś, nie przeszkodzę. No a poza tym układ po wykonaniu tego, po zrobieniu tego filmu po prostu będzie zdemontowany, bo ten układ do niczego mi potrzebny nie jest. Z czego składa się nasz nadajnik? Nadajnik składa się z czterech części. Pierwsza część to jest wzmacniacz MC z tym układem wejściowym, którego zadaniem jest podbić troszeczkę wyższe częstotliwości. Sygnał trafia na wejście wzmacniacza. Typowy LM386, widzieliście go jako wzmacniacz końcowy na przykład w Lidii czy w Stasiu na moim kanale. I najczęściej stosowany jest w ten sposób, że po prostu na wyjściu poprzez kondensator jest podawany głośnik i możemy sobie słuchać muzyczki na przykład. A tutaj napięcie jest podawane na drugą część, czyli na generator. Generator jest zbudowany na tym pierwszym tranzystorze i na rezonatorach kwarcowych. Te rezonatory kwarcowe, częstotliwość ich musi być tak dobrana, żebyśmy się zmieścili w paśmie radiowym, czyli od 88 do 108 trzeba podzielić na 4 i jakiś taki rezonator kwarcowy zastosować. W przypadku rezonatorów 24 MHz będziemy używać czwartą harmoniczną, czyli 96 MHz.
Tu są dwa rezonatory kwarcowe po to, żeby zwiększyć pojemność układu. Co więcej, sygnał, który tutaj wychodzi z tego układu, trafia też na diodę i zwróćcie uwagę, że to jest zwykła dioda prostownicza. Ona także ma swoją pojemność. Z reguły stosuje się diody pojemnościowe zamiast diod prostowniczych. Przyznam się, na diodzie prostowniczej jeszcze żadnego nadajnika nie budowałem, ani żadnego VFO. Zobaczymy, jak to będzie działało. Ten układ generatora bez tego wzmacniacza generowałby nam częstotliwości definiowane przez te rezonatory kwarcowe, ale musimy mieć jakąś modulację i tę modulację właśnie zapewnia nam napięcie podawane nam przez ten rezystor na generator. Dzięki temu sygnał generatora będzie modulowany. Następnie przechodzimy do drugiego tranzystora. Na drugim tranzystorze mamy układ, nazwijmy to wzmacniacza i separatora. Chodzi o to, żeby z tego, co nam generuje ten generator, wyciągnąć częstotliwość radiową. I tutaj mamy układ rezonansowy, który ma być zestrojony na częstotliwość właśnie radiową, którą potrzebujemy, czyli 4 razy częstotliwość tych rezonatorów kwarcowych, czyli w tym wypadku 96 MHz. Następnie tutaj jeszcze jest taki mały układzik, zobaczcie, kondensator i cewka. Zadaniem tego układu jest odprowadzenie do masy trzeciej harmonicznej. Nam zależy na czwartej. Następnie sygnał, już wychodzimy z założenia, że to będzie ta czwarta harmoniczna, wzmacniany jest na ostatnim tranzystorze. Tutaj trzeba zastosować malutki radiatorek i sygnał przez układ dopasowujący trafia na antenę. Antena albo w formie drutu, albo przez kabel koncentryczny jakaś inna. Ja nie będę stosować żadnej anteny. Zastosuję tutaj zworkę zamiast tego wyłącznika i sygnał, który wychodzi z układu, będzie trafiał na te rezystory. One mają po 100 ohmów, są dwa, czyli jest to sztuczne obciążenie 50-ohmowe i zadaniem tych rezystorów jest zamienić energię nadajnika w ciepło, żebyśmy nic nie promieniowali. Tutaj jest podłączona jeszcze dioda, która prostuje nam sygnał i jest on łagodzony na tym kondensatorze i możemy zmierzyć napięcie na tym kondensatorze i trzeba tak stroić nasz układ, żeby tutaj uzyskać jak największe napięcie. Czyli wzmacniacz, modulacja na generatorze, następnie odseparowujemy czwartą harmoniczną, trzecia idzie do masy, wzmacniamy czwartą harmoniczną, która idzie albo do anteny, albo w moim przypadku wydziela się na rezystorach i pomiar tego napięcia na tych rezystorach przez tą diodę i tutaj mierzy na tym kondensatorze napięcie. Zasilanie tych trzech stopni jest realizowane poprzez dławiki 100 mikrohenrów. One są tutaj po to, żeby te trzy stopnie na siebie nawzajem poprzez zasilanie nie oddziaływały. Jeżeli ktoś chciałby się zapoznać bliżej z działaniem tego układu, to pod filmem jest link do schematu. Ponieważ u mnie na 96 z małym haczykiem pracuje jedna stacja, nie użyję rezonatorów 24 MHz, tylko 23 MHz, takie udało mi się dostać. Płytkę wykonałem na długo przed zakupem pozostałych elementów, które mi brakowały. No i niestety okazało się, że mimo że zamówiłem rezonatory do montażu przewlekanego, dostałem takie z grubymi, krótkimi nóżkami do montażu podstawki. To są grube nóżki, musiałem rozwiercić te otworki pod rezonatory kwarcowe. W związku z tym to nie wygląda teraz dobrze, płytkę trzeba by poprawić, ale ponieważ i tak zaraz wszystko zdemontuję, także zostawię jak jest. No a za chwilę i tak wszystkie elementy zostaną z tej płytki wylutowane. W układzie mamy trzy istotne cewki L1, L2 i L3. L1 jest to w generatorze i ma trzy zwoje na średnicy 8 mm. Później L2, która jest w tej pułapce na trzecią harmoniczną i to trzy zwoje na 8 mm karkasie i cewka L3, która z C16 ma nam dopasować impedancję do impedancji anteny i to jest 7 zwojów na 8 mm karkasie. O tych dławikach już mówiłem, że nie muszą być jakieś konkretne, natomiast L7 jest to 70 zwojów cieniutkiego drutu nawiniętych na rezystorze 10 kOhm i ja już sobie przygotowałem takie coś, tak żebyście widzieli, to jest ten rezystor 10 kOhm, no i tu jest 70 zwojów drutu takiego w emalii. Montaż zrobię za pomocą lutownicy transformatorowej, tutaj nie ma czego popsuć. Układ scalony będzie na podstawce, więc zabieramy się do dzieła. Najpierw oczywiście rezystory i podstawkę, później kondensatory i następne elementy.
I na koniec z rezystorów ten rezystor, na którym jest nawinięty dławik. I trzeba teraz wszystko przylutować. Przy montażu podstawki, tudzież układu scalonego, trzeba zwrócić uwagę, gdzie ma być wycięcie. Jak widzicie, przygotowałem sobie kondensatory od 1 do 19. Już powyginałem nóżki, część jest używana. Zresztą z tego układu także wszystkie elementy wylutuję do ponownego wykorzystania, także zabieram się za lutowywanie kondensatorów. Tutaj powinien być taki przełącznik, który sygnał zamiast na antenę kieruje nam na sztuczne obciążenie z tych dwóch rezystorów, ale ponieważ ja nie mam zamiaru używać tego urządzenia jako nadajnika, dlatego zamiast przełącznika wlutuję sobie zworkę. Użyjemy to urządzenie tylko na chwilę w ramach przetestowania, czy działa nam, czy nie nadajnik, i nadawać na nim to nie będziemy. Zamiast złącz wejściowych i wyjściowych ja zamontuję przylutuję takie odcinki srebrzonego przewodu, zresztą wylutowane już z jakiegoś innego układu, także będzie można się krokodylkami podpiąć albo podlutować do nich. Wlutuję teraz diodę prostowniczą w tym miejscu. Ona jest niższa niż elementy wokół. Tu będą rezonatory kwarcowe, więc najpierw te niższe elementy wlutuję, żeby było wygodniej, czyli ową diodę i od razu za jednym zamachem tutaj diodę, która będzie nam spełniała funkcję prostownika do miernika napięcia WC.
Czas przylutować te rezonatory kwarcowe z tymi grubymi nóżkami do podstawek, które dostałem inne niż zamówiłem. I tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj mam zniszczone otwory, przez to, że musiałem rozwiercać na takie grube. Gdyby to miało być urządzenie docelowe, to należałoby zrobić nową płytkę, żeby było ładnie. No ale ponieważ to jest tylko na chwilę, także zostawię tak jak jest. Cyna tutaj chwyci, także uruchomimy, no a później, tak jak mówiłem, wszystko zostanie zdemontowane. Ciekawe, czy te końcówki w ogóle będą chciały się dobrze lutować. To jest jeszcze zagadka, bo może się okazać, że niespecjalnie. No nawet się jakoś lutują, choć powiem Wam, że trochę to jest rzeźba. I gdyby to miało być urządzenie docelowe, to tak jak wspomniałem, trzeba by zrobić nową płytkę z normalnymi dużymi padami. No, można by powiedzieć, że to jest nasmarkane, nieprzylutowane. Dobrze, że to nie jest urządzenie docelowe. No dobra, jedziemy dalej. Wszystkie elementy oczywiście przed montażem testuję, czy są sprawne. I zwróćcie uwagę, że tutaj mamy na nóżce numer 1 od tej strony emiter. Jeżeli byśmy włożyli ten tranzystor tak jak na rysunku tutaj, czyli ścięcie po lewej strony, to emiter poszedłby do góry i byłoby źle. Emiter ma iść w obu przypadkach akurat w dół, czyli ścięcie musi być z prawej strony. Ktoś tutaj źle zaznaczył te tranzystory. Jeśli chodzi o tranzystor T3, to tutaj wszystko jest w porządku. Przy czym, wiecie co, należałoby na niego założyć jeszcze radiatorek. Trochę za blisko te otworki są, jak na taki duży tranzystor. Należałoby założyć na niego radiator, bo on się może nagrzewać w trakcie pracy. No ale on nie będzie za długo pracował, tylko na kilka pomiarów, więc radiatora także nie dostanie. Kondensatorek strojeniowy mam dwunóżkowy, ale to nie szkodzi. Mogą być kondensatorki na dwóch nóżkach. On ma sobie siedzieć w tym miejscu. Właś, łobuzie.
No i zostało to, czego najbardziej nie lubię, czyli cewki. Tu jest jedna, tu jest druga, tu jest trzecia i trzy dławiki do zasilania. Pierwszy, drugi, trzeci. Wlutuję je na końcu. Tutaj sprawdzimy sobie, jaki jest pobór prądu takiego jałowego. Zamiast tego dławika przyłożę miliamperom i zobaczymy, jaki jest pobór prądu po włączeniu do zasilania. Cewki mają być powietrzne o średnicy wewnętrznej 8 mm. No i to jest wzorzec 8 mm. Cewka numer 1 powinna mieć 3 zwoje, więc nawiniemy sobie oczywiście trochę więcej, żeby było z czego odwijać. I odczep powinien być po 1/4 zwoja. Także nawijamy więcej. Ciach. Odcinamy. Drut według opisu jest w emalii. A mam srebrzankę, to zrobię srebrzanką. Dobra, czyli to będzie nasza cewka. Zakończymy sobie tutaj wyjście. O, to będzie początek. Ściśnijmy trochę. Gdzie tu jest? Tu jest. Powinna być tutaj, czyli to będzie raz, dwa, trzy. Czyli odwiniemy sobie teraz. Raz, dwa, trzy. Dotąd. Tak paluchem pokazuję. Może niezbyt elegancko. O, dobra. I to będą nasze trzy zwoje. Trochę ścisnąć, żeby było tak jak trzeba. Możemy odcinać i wkładamy ją. Widzę, że odczep, który ma być na 1/4 zwoja, to jest tak, przypadałby po pierwszym zwoju całym. No dobra, ale przylutujemy ją najpierw, a później dolutujemy sobie odczep. Ok, to jest przylutowane, a z tego, co nam odpadło, z tego kawałka zrobimy sobie teraz odczep, który musi być gdzieś tutaj i ma być mniej więcej do 1/4. No dobra, to ja zrobię tak, że wlutuję go troszeczkę dłuższego, a potem się go przytnie. Dobra. I teraz to ma być 1/4 zwoja. Czyli tak, tu przede wszystkim, żeby nam się na dole nie zwarło, bo to będzie bez sensu wtedy. Odegniemy. 1/4. 1/4 to mniej więcej będzie gdzieś tutaj. Odcinamy.
No dobra. Cewka numer 1 zrobiona. Teraz cewka numer 2 i numer 3. Cewka numer 2, niech no spojrzę do spisu, ma mieć także 3 zwoje, tylko że bez odczepu. I nawijamy. Jedziemy z tym. Mniej więcej już wiemy, jak cewka ma wyglądać. No, nie plącz mi się tutaj. To będzie mniej więcej tak. Ok. Tu będzie nasza nóżka. Ciach. I raz, dwa, trzy. Czyli tutaj zaginamy. Ciach i odcinamy. I L2, gdzie ona powinna siedzieć? Tak powinna siedzieć, widzę trochę. Wiecie co? Zrobimy to lekko inaczej. Ten odczep będzie tak troszeczkę z boku, nie odczep, a wyprowadzenie. O, cewki zrobimy tak. To będzie tu, ponieważ ta cewka, widzę, nie bardzo się zmieści. A tu zrobimy wyjście tak, o. Tu nam dotyka tego tranzystora, a tu, żeby nam nie zaczęło dotykać. No tu rzeczywiście cewka w emali byłaby lepsza, ale żeby nam się tutaj nie zwierało do tego tranzystora. No okej. Przylutujemy, to już się nie będzie ruszała i się ponagina wtedy resztę. Kontrola, czy coś się nie zwarło? Oczywiście się zwarło. Cewka powinna być taka, wiecie, ładna, symetryczna i nigdzie nic nie powinno dotykać. L3 ma aż 7 zwojów, to odsuwamy i jedziemy. Musimy nawinąć teraz 7 i widzę, też trzeba będzie zrobić małą gimnastykę, żeby ona nam, słuchajcie, tutaj weszła. Skoro tu mamy L2, to ma być L3. No dobra, jakoś będziemy wciskać. Jedziemy z cewką L3. Teraz trzeba ciaśniej nawijać. No dobra. Tego kondensatorka położymy. Niech on sobie tu leży. A tutaj przyjdzie cewka.
Ok. Ułożyć troszkę ładniej te zwoje, żeby ona była taka, wiecie, bardziej książkowa. Na swoim zasilaczu ustawiłem napięcie 12 V, ograniczenie prądowe 50 mA, podepnę do zasilania, a tu się podepniemy z miliamperomierzem i zobaczymy, jaki będzie pobór prądu. Także podpinamy się minus, plus, cyk, gdzieś tu u góry, żeby się nie zwarło. Teraz trzeba to obrócić. Przydałaby się trzecia ręka, której oczywiście nie wyjąłem z szafki. I podpinamy się. To jest jeden, to są te dwa punkty, czyli tutaj do tego lutowania i tutaj. Jakie mamy natężenie prądu? 22 mA, czyli jest ok, powinno być około 20 mA. Także jest dobrze. Możemy jeszcze sprawdzić, czy nagrzewa nam się ten tranzystor paluchem. No jest taki troszeczkę cieplejszy, ale tragedii nie ma. Na razie nie trzeba zakładać tego radiatorka. Jest ok. Strojenie polega na zmianie pojemności tego kondensatora, oczywiście jakimś strojkiem niemagnetycznym, tak żeby uzyskać jak największe napięcie na tych rezystorach, które są sztucznym obciążeniem. Także mam podłączony woltomierz, podpinam zasilanie, cyk, pobór prądu troszeczkę skoczył, 40 mA, na razie zimne. I stroimy koniecznie czymś niemagnetycznym i zobaczymy, czy będzie nam rosło napięcie. W tę stronę nam maleje, tu idzie do góry 11, 12, 13, 14, o, gdzieś tutaj będzie maksimum 15, 14, 15, 16 się waha, 16, 16 mV mniej więcej, 15, 16, także to jest maksimum. Jak najlepiej sprawdzić, czy nasz nadajnik działa? Otóż trzeba obok nadajnika postawić radio nastrojone na częstotliwość naszego nadajnika i nasz nadajnik włączyć. O, widzimy, że pojawił się sygnał, czyli jesteśmy dostrojeni do częstotliwości nadajnika i nadajnik jakiś czysty sygnał, niemodulowany nadaje. Szum znikł, jest cisza w tej chwili, czyli nadajnik działa. Teraz trzeba by zmodulować. Do wejścia podłączę wyjście telefonu komórkowego i puścimy sobie jakąś muzyczkę. I to jest ten moment, żeby poprosić Was o nakarmienie pana algorytma. Pan algorytm YouTube'owy zawsze jest głodny, kciuk w górę go bardzo dobrze karmi. Jest wtedy syty i najedzony. Oczywiście możecie także zasubskrybować mój kanał, jeżeli chcecie, do czego oczywiście gorąco zachęcam. Teraz pozostaje nam już tylko włączyć muzyczkę. Tutaj na wejście dałem sygnał z tego telefonu przez takie dwa rezystorki. Te rezystory robią nam ze stereo mono, bo jest to nadajnik monofoniczny. Także puszczamy muzyczkę I gra. A że to nie gra telefon, tylko naprawdę nadajnik, wyłączyłem i już muzyczki nie słychać. Także to można też już oczywiście zatrzymać. Pamiętajcie, takich nadajników radiowych nie wolno w Polsce użytkować, to jest zabronione. Ja tutaj zrobiłem ten nadajnik tylko na potrzeby tego, żeby Wam wytłumaczyć, jak radio działa. Uruchamiałem tylko na sztucznym obciążeniu, bez żadnej anteny, żeby nikomu nie przeszkodzić. No i częstotliwość tych rezonatorów także była dobrana tak, aby żadnej stacji komercyjnej tutaj nie przeszkadzać. Także to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia i usłyszenia niebawem. Cześć, trzymajcie się.